Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Przede mną jest duża wioska villagerów, którzy chronią swoje szmaragdy, emeraldy, mają swoje bogactwa w tych domkach, ale nie jest tak łatwo wejść, bo te domki są chronione. I ja dzisiaj wam pokażę różne sposoby, aby się dostać i okraść villagerów. A tutaj mam przygotowane różne pomysły, zapisane sobie na tabliczkach i przygotowane materiały. Nawet samolot, czajcie, samolotem okraść villagerów? <laughs> Będzie naprawdę ciekawie i będzie śmiesznie. Oglądajcie samego końca. Wioska się ciągnie, ale też te domki są zabezpieczone. Tam są jakieś kolce, widzicie, w oddali. Tutaj jest coś diamentowego. Tam ktoś stoi w ogóle w garniturze czarnym. Uuu, to może być ochroniarz. To nie będzie takie łatwe, aby ich okraść. No to dobrze, no to lecimy. Pierwsza to będzie niewidzialność. Mamy niewidzialność, mamy mleko, żeby sobie zdezynfekować. No, żeby ściągnąć efekty. <laughs> Dobra, i lecimy dalej. Mamy perełkę endu. Możemy się tepać. Następnie mamy wkradnięcie się. Możemy się przebrać za bandytę i zabrać sobie broń. Następnie udawać bandytę. Czajcie, mogę być bandytą. Oni wtedy mogą się bać, ale to jest tylko jeden z wielu pomysłów. Patrzcie na dalej. Możemy mieć też różne. Wybuch TNT, zmniejszenie się. O, to wezmę mikstura zmniejszenia się. To będzie dobre. Lecimy dalej. Przebierz się za policjanta. Możemy się przebrać za policjanta. <laughs> To będzie dobre. Ej, podjedziemy furą policyjną. Patrzcie, mam furę. Ej, czekaj, znikła. Po prawej stronie mam furę policyjną, więc możemy być <laughs> jako policjanci. To będzie dobre. Następnie, co mamy tutaj? Zamień się w czarodzieja. Możemy być czarodziejem i zachyptenizować. Zachopa, do hopa hopa. <laughs> No nie wiem, jak to się mówi, dobra, ale wiecie, o co chodzi. I lecimy, zaczynamy. Lecimy, spróbujmy okraść villagerów. Idziemy do wioski, ale zanim tam wejdę, to czekajcie, wy możecie wejść na mój nowy trailer. Słuchajcie, nowa piosenka już wleciała, trailer jest gotowy na moim kanale, sprawdzajcie. Już jest pierwsza linia w opisie, moja nowa piosenka, teledysk SmileSlow wiele przygód. Piosenka dostępna, trailer już na moim kanale głównym, zobaczcie sobie. A my wchodzimy, no i też pamiętajcie o moim sklepie, właśnie. Moje nowe koszulki, bluzy, różne rzeczy się pojawiły i też będą naklejki, plany lekcji, naprawdę dużo, plecaki, worki szkolne i wiele więcej na smileslow.pl. Już dostępne też nowe moje zdjęcia z autografem. Możecie sobie zobaczyć, pierwsza linia w opisie, a my idziemy, działamy. Okej, wchodzimy do wioski villagerów, musimy różne domki tutaj okraść, ale nie możemy się dać się złapać, więc uważajmy. Okej, no to wchodzimy do wioski, uważajmy, bądźmy ostrożni, żeby się dostać do takiego budynku nie jest łatwo. Dobra, uważajmy, żebyśmy nie byli złapani. Podchodzimy powolutku, tam ktoś stoi, to jest ochroniarz, to chyba jest golem ochroniarz. Dobra, ale tutaj jest komin, ej, widzę komin, dobra, a jakbyśmy przez ten komin spróbowali wejść? Czekajcie, chodźmy tutaj troszeczkę z boku, że uważajmy na villagerów, tutaj nikogo nie ma, tu są puste pomieszczenia, patrzcie, tutaj w tym domku nic nie ma, widzicie? Tu szmaragdów, emeraldów nie ma, A my musimy znaleźć emeraldy, czyli bogactwo villagerów. Okej, no to spróbujmy ich okraść. Idziemy do pierwszego budynku i tutaj są kraty. Oho, patrzcie na to. To jest domek strzeżony. Są tutaj w środku. O, co jest skrzynka, patrzcie w środku. Ale mamy kraty dookoła, nie możemy tak łatwo wejść. Kraty są bardzo ciężkie, nie można ich rozwalić z łapki, więc jest mega ciężko. Mamy też drzwi zamknięte, są to drzwi stalowe. No to jak mamy wejść do takiego budynku, skoro on jest tak zabezpieczony? No nie da rady, ale ja mam pewien pomysł, mam świetny pomysł, abyśmy się podsadzili do góry. Rozwalmy ziemię. Ziemię możemy się podsadzić do góry bardzo szybciutko. Bierzemy sobie ziemię, następnie, czekaj, jeszcze troszeczkę wezmę. Jeszcze wezmę kolejne ziemię, okej, wybuduję się w ten sposób, nie? Okej, wziąłem ziemię, teraz sobie ziemię budujemy do góry, hopsalala, okej, wspinamy się, lecimy do góry i następnie wchodzimy sobie tutaj na dach, ale wszystko jest zamurowane, patrzcie. Chyba że wejdziemy przez komin. <laughs> Wypijemy sobie miksturkę, patrzcie, mamy taką miksturkę zmniejszenia się. Ja ją wypiję i powinien być mały, uwaga. Pijemy sobie, czekajcie. Wypiję i pijemy, pijemy. I jest, zmniejszyłem się, patrzcie, to działa! Jestem mały! Patrzcie na mnie, ej, czekaj. <laughs> O, jestem tutaj, weź, zobaczcie, jaki mały. Wypiłem miksturę zmniejszenia się i w ten sposób możemy wejść przez komin, czekajcie. Ja teraz tu wejdę na tą ziemię, uwaga, podskoczę. Okej, podskoczyłem, jestem, patrzcie, to działa, to da radę, ale to jest genialny pomysł, co? Kliknijcie, widzowie, łapeczkę w górę, ja tam wskoczę do góry. Pamiętajcie o łapeczce, halo, kto mnie widzi, to klika łapeczkę. <laughs> Jestem ciekawy, ile osób mnie widzi. Halo, klikaj łapeczkę, tu jestem. Halo, halo! <laughs> Łapkę kliknij! <laughs> Dobra, weźmy sobie teraz, wskoczymy do góry. Okej, jestem na kominie, patrzcie, to działa. Czekaj, zablokowałem się. A, zablokowałem się, majster! A! <laughs> Problemy, Houston, mam... O, dobra. <laughs> Czekajcie, bo to... Oj, dobra, teraz skoczyłem. Działa, działa, działa. Jesteśmy przed kominem. W kominie jest takie wejście, czyli taka dziura, żeby, wiecie, dym leciał, nie? A ja przez ten komin wskoczę. Uwaga, uwaga, uwaga. I jest, to działa, działa! Daliśmy radę! Pierwszy sposób działa! Woohoo! Wejście przez komin. Jest! I teraz otwieramy skrzynkę. I mamy szmaragdy. Woo! Elegancja Francja. <laughs> Mamy sobie elegancko i okradliśmy właśnie ich w ten sposób. Więc teraz jesteśmy w środku, ale jak mam stąd wyjść? <laughs> Ej, nie mam bloków do podsadzenia się, halo! <laughs> Zapomniałem o blokach, jak stąd wyjść? <laughs> Halo, mam problem, wypuśćcie mnie! Halo! <laughs> O nie, czekajcie, bo mam problem, nie mam bloków. Ej, jak wyjść stąd teraz? <laughs> Jak ja mam się podsadzić, jak jestem za mały? <laughs> O nie, co teraz? Chłopie, ja tu zostałem więziony. To niezły pierwszy sposób. Czekaj, a drzwi są otwarte? Co zobaczymy, uwaga. Co? Drzwi były otwarte!
Mogłem wejść drzwiami! To po co ja się wspinałem kominem? Nie wierzę. <laughs> Dobra, tutaj drzwi były otwarte, ale pokazałem wam pierwszy sposób, on działa. <laughs> Dobra, uciekamy, mamy szmaragdy, mamy emeraldy, elegancja Francja. Dobra, no to teraz się odmniejszamy, żeby być teraz normalnym. Dobra, jestem normalnym, mikstura przestała działać. No i idziemy dalej. Teraz jak okraść następnych? Czekajcie, wspinamy się. Jak okraść następnych villagerów? Idziemy do następnego budynku, uważajmy. Tam jest następny budynek, on jest chroniony, zobaczcie, tam są ochroniarze. Widzicie? I teraz musimy się przebrać za bandytę, aby wejść tam do środka. Patrzcie, będę bandytą. <laughs> Jak ja wyglądam. Ja ich przestraszę i wejdziemy jako bandyci. To będzie dobre. Chyba że też możemy się wkopać, ale wezmę broń i teraz będziemy ich atakowali normalnie jako bandyta. Patrzcie, mam taką wielką giwerę. Jak się przestraszą, to powinni mnie wpuścić. Uwaga, idziemy jako bandyta. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jestem zły teraz. Jestem zły. Ej wy, stać! Stać, stać powiedziałem! Inaczej was rozstrzelę! Macie mnie wpuścić. Masz mnie wpuścić poważnie, inaczej będę strzelał. Będę strzelał! I co? Wpuszczaj mnie! Haha, wpuszczaj mnie! Otworzyć drzwi! Jest, dobra, dzięki. Jestem bandytą. <laughs> Dzięki! Nara! Okej, możemy sobie wejść do środka. Patrzcie, o, drzwi się zamknęły. Jestem, patrzcie, wszedłem do bandytą i ja mogę obrobić ich. Jestem, uwaga, uwaga, idziemy, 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 idziemy. Tak, bogactwo! Woohoo! Udało się! Jako bandyta włamałem się do środka i jestem bogaty, chłopie. Dopóki policja nie przyjedzie. <laughs> Okej, możemy sobie otwierać. Czekaj, mogę otwierać? Nie, czemu to jest zamknięte? O, dobra, otworzyłem się, zbugowało. Patrzcie, mamy sztabki złota, jesteśmy bogaci. Możemy sobie to... Oj, wymieniłem się. <gasps> Wymieniłem się, zmieniłem zbroję, lol. Dobra, ale ja chcę bandyty, nie? Bo ja muszę zakrywać twarz. Okej, weźmy sobie może coś takie w ten sposób. Dobra, wziąłem sobie zbrójkę. Ha, i jesteśmy w ten sposób bogaci. Możemy sobie zabrać złoto i stąd szybko uciekać. Okej, bierzemy broń w łapę. Patrzcie, w łapę broń biorę, żeby mieć w ręku. Okej, mamy. I teraz szybko uciekamy. W nogi, w nogi, w nogi. Wzięliśmy złoto i uciekamy, zanim policja przyjedzie, bo jak policja przyjedzie, to mamy problem. Okej, wychodzimy, wychodzimy. Stać, bo strzelam, stać, bo strzelam, stać, bo strzelam. Okej, szybko, szybko, uciekamy, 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 uciekamy. Jako bandyci. To był kolejny sposób na okradnięcie villagerów. Dobra, idziemy dalej. Nie poddajemy się. Teraz ściągamy sobie tę zbrójkę. Dobra, jestem już normalny, już nie jestem bandytą. Chowamy bronię. Okej, idziemy dalej. Idziemy dalej i teraz możemy, zobaczmy w kolejny domek. Gdzie oni mają villagerów, gdzie oni mają szmaragdy. Ten domek jest pusty, tutaj nic nie ma, dobra. Idziemy dalej. Ej, tam jest jakiś wielki domek. Jaki on jest wysoki. Ale bardzo wysoki, patrzcie. Ja nie... A tam, ej, tam będziemy mogli wykorzystać samolot. To będzie genialny pomysł, aby mieć samolot. Dobra, no to idziemy dalej jeszcze. Czekajcie, może coś tutaj będzie. Tam coś widzę. O nie, to są trapy. O, mamy problemy. Jak przejść przez trapy, widzicie? Tu są różne trapy. O nie, jak przez nie przejść? To jest pytanie. Widzicie, jak się wejdzie, one łapią. Ała, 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 bije, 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 bije.
Ej, jak się dostać do tego domku? To jest pytanie. Jak tam wejść, skoro są wszędzie dookoła trapy? Patrzcie, gdzie tutaj nie skoczymy? Ała, ała, bije, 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 bije. O nie, nie możemy wejść, widzicie? To trzyma, to blokuje. Ała, ała, zaraz padnę. O nie, jak to nawala? Jak to trzyma. Ale mamy, patrzcie, nie możemy wejść, nie możemy przeskoczyć, ale możemy wlecieć. Możemy tam wlecieć za pomocą perły endu albo na jetpacku. Na jetpacku, dobra, ale teraz mogę się tepnąć, patrzcie, mogę się tepnąć sobie. Mamy taką perełkę endu i teraz rzucamy tam do domku, uwaga. Rzucam 3, 2, 1 i leci, leci, leci. Tak to działa, jestem przed drzwiami! Udało się! Perła endu, widzicie? Ominąłem różne pułapki, widzicie? Wszystko ominąłem. I jesteśmy, wchodzimy i mamy! <laughs> Haha, mamy emeraldy! Huhu! Jest, perła endu jest niesamowita. Okej, udało się, kolejny sposób działa. Teraz musimy stąd uciec, czekajcie, tepam się i rzucam, leci, leci, leci. Jesteśmy, patrzcie! Huhu! I przeszedłem, elegancko, perła endu zadziałała. O nie, villager tu jest. Mnie tu nie było, ja sobie idę, <laughs> żeby on mnie nie podejrzewał. Dobra, idziemy dalej. Teraz mamy kolejny dom. O nie, to dom policyjny villagerów. O, o. Patrzcie, tutaj są villagerowie policjanci. Jak się dostać do domu villagerów policjantów? Oni chronią prawa. I tutaj może już być ciężko. Oni mają już broń, mają tutaj te wszystkie pistolety. Ja nie mogę wejść do niego z pistoletem, bo mnie rozwali, nie? Ich jest trójka, ja jestem sam. Okej, no to w takim razie wiesz co? Przebieramy się za policjanta, bierzemy sobie taki strój, patrzcie. Przebieramy się w ten sposób. O, jestem teraz policjantem, zobaczcie na to. Normalnie przebrałem się dzięki temu. Patrzcie, będę udawał policjanta. Wejdę tam jako policjant. <laughs> To będzie dobre, to będzie genialne. Okej, bierzemy radiowóz policyjny. Postawmy ten radiowóz policyjny sobie z tej strony. Czekajcie, tutaj postawmy. Okej, jest policja. Dobra, wsiadamy do auta i jedziemy. Halo? Czekaj, czemu tu nie chce jechać? Halo? Co jest grane? Zepsuło się. <laughs> Okej, dobra, teraz już jedzie. Okej, teraz cofamy do tyłu, cofamy i jedziemy prościutko. Uwaga, uwaga. O nie, nie, wpadnę zaraz, co jest grane? <laughs> Dziura była. Okej, jedziemy. Jedziemy, jestem policjantem. Okej, przyjechaliśmy. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam, witam. Tutaj przyjechał sierżant. Jestem głównym komendantem stołecznej policji. Nazywam się Smilek. Przyszedłem sprawdzić waszą dostępność. Mogę wejść do środka? Okej, okej, dziękuję, dziękuję. Jesteście fajni, dobra, dobra, jestem policjantem. <laughs> Jestem policjantem, okej, dobra, dobra. Okej, co wy tutaj macie? Gdzie są emeraldy? <clears throat> Gdzie są emeraldy schowane? Gdzie macie swoją zawartość? Proszę mi pokazać poważnie. Proszę, gdzie one są? Proszę mi pokazać może, gdzie są tutaj schowane. Proszę mi dać zawartość tego budynku. Gdzie one są schowane? Czy u pana w kieszeni? Proszę mi... O, tutaj ma pan. A, Okej, proszę mi dać całą zawartość, wszystkie diamenty, bo ja muszę je zbadać. Ja muszę je zbadać, tak, okej. To będzie do badania. Ja zaraz oddam, dobra? Przyjadę za 5 minut oddam, okej? Może tak być? Dobra, za 5 minut przyjadę, okej, dobra. Okej, to dzięki. Ja za 5 minut przyjadę, tylko to zbadam i zaraz wracam. Dobrze? Okej, dzięki, dzięki, dobra, super, super. Okej, odjeżdżamy sobie elegancko, dobra, papa, trzymajcie się. <laughs> Ale ich wrobiłem, widzowie. <laughs> Ale ich wrobiłem, patrz na to, uciekamy normalnie policjantem. Teraz sobie przyjeżdżamy, zwalniamy. O nie, jak się, o nie, gdzie wjechałem, co się dzieje? Zwolnij, nie, moje auto. Co jest? O nie, mamy problem, mamy problem. Halo, zatrzym się w aucie. Dobra, okej. Prrr, wiśtawio. Dobra, okej, zatrzymał się. O, jesteśmy, przejechaliśmy sobie elegancko, auto zwijamy i teraz jesteśmy normalni. <laughs> Patrzcie, ale wrobiłem, co? Ale dałem czadu popalić. Mamy swoje, patrzcie, diamenty, emeraldy, co mówię, złoto mamy. Patrzcie, chowamy sobie teraz tutaj, nasze to jest, ale ich obrobiłem, co? Bogactwo, jestem bogaty. Okej, no to teraz pokażę wam kolejny sposób, jeszcze lepsze będą, to normalnie teraz będą ciekawe. Okej, teraz mamy lej do skrzyni, możemy też to obrobić za pomocą leja do skrzyni, to jest w ogóle genialne. Weźmiemy, dobra, ale to też zaraz. Mamy też wkradnięcie się. A tutaj mamy, a to okej, to było, czekaj, wybuch TNT, mamy jeszcze wybuch TNT, za pomocą TNT możemy się wkraść. Wejść za pomocą jetpacka, o tym właśnie mówiłem. I przebiec za policjanta to było, zamień się w czarodzieja. Okej, możemy być czarodziejem i możemy go też zaczarować, żeby nam oddał swoje, albo pokazał, gdzie są te emeraldy, nie? Okej, bierzemy to. Następnie mamy wleć samolotem. Okej, no to mamy samolot, nie? Czekaj, co jeszcze ominąłem? Wkradnięcie się to było. Tej lej do skrzyni też wezmę w razie W, okej. Następnie mamy perełka endu, to wziąłem, podkop się, okej, jeszcze ten wezmę sobie, dobra, okej, mamy wszystko. Bierzemy teraz samolot i musimy lecieć, żeby się wkraść tam u góry. Patrzcie, oni mają domek wysoko, ja tam nie wejdę, tam jest wysoko, nie? Więc musimy polecieć samolotem i ich okraść. Okej, no to w takim razie bierzemy samolot i lecimy, musi się udać, trzymajcie kciuki. Lecimy, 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 dam radę, dam radę, dam radę, lecimy, lecimy w górę, w górę, do góry, to działa, to działa, ja latam, to działa, woo! To działa, no, ja latam, ja latam, mama, ja latam, tata, o nie, zaraz się wybije, o nie, nie, tylko uważajmy, ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Ostrożnie, ostrożnie. I wylądowałem! Jestem, jestem! Patrzcie, to zadziałało! Dałem radę! Aaaa! Nie dałem rady. <laughs> Prawie to działało! Prawie. Stawiam kolejny samolot, okej, postawiłem kolejny samolot, dobra, mamy samolot, lecimy kolejnym samolotem, druga próba. <laughs> Teraz muszę po prostu dobrze wysiąść z tego, nie? Okej, lecimy drugim samolotem, damy radę, to jest wykonalne, tylko muszę dobrze tam wlecieć. Uwaga, lecimy, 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 powoli, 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 powoli. Zwolnij, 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 nie!
Nie, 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 prawie, prawie. Dobrze, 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 dobrze. Jest, dałem radę, dałem radę, dałem radę. Działa, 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 jest, udało się, udało się. To działa. Wleciałem samolotem, patrzcie. I możemy okraść villagerów. Uwaga, wskakuję sobie teraz tutaj. Otwieramy drzwi. Jest, mam, udało się. Woo, mamy szmaragdy, to zadziałało za pomocą samolotu. Woo, okej, widzicie. No to bierzemy sobie szmaragdy dla siebie, okradamy ich. Tutaj wystarczyło wylądować samolotem. Okej, zamykamy sobie drzwi i teraz jak ja zejdę? <laughs> Halo! <laughs> Czekajcie, do samolotu muszę pójść. Czekajcie, wezmę TNT, ale nie będę tego wysadzał. Podsadzę się, okej, podsadzę się, dobra. Czekaj, muszę się podsadzić. Nie będę im tego wysadzał. Czekaj, no, co jest? Blokuje mnie. Czekajcie, muszę teraz tutaj wejść, okej. Teraz wejdę sobie do góry, okej, siadamy sobie na samolot, elegancko i uciekamy w nogi! <laughs> Haha! Ale ich ukradłem. Uciekamy szybko, odlatujemy. I villager został okradnięty w ten sposób. Okej, i lądujemy sobie niżej. Prrr, wiśtawio, wiśtawio, musimy wylądować. Okej, powolutku, lądujemy, lądujemy, jest, pięknie wylądowałem. Okej, teraz sobie parkujemy tam z powrotem do środka. Okej, zaparkowałem, no krzywo jest, ale dobra, jestem za górką. Okej, następny sposób. Lecimy. Teraz mamy takie diamentowe rzeczy. Tutaj są diamentowe bloki, tu jest ciężko. Diament jest bardzo ciężki do wykopania. No mamy o dziwo taki kilof diamentowy, ale ja mam sposób na takie coś, patrzcie. Tutaj są golemowie, widzicie? Tu jest golem jeden z drugim i tutaj byśmy mogli wysadzić to. Ja wam pokażę, w jaki sposób. Tutaj jest jeden z drugim villager, tym golemem. Patrzcie, oni to ochraniają. To są ochroniarze golemi. Ale podejdziemy sobie od tyłu, patrzcie na to. Podejdę sobie od tyłu, bo oni tego nie widzą i tam możemy wysadzić TNT. Pa, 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 pa. Okej, robimy coś takiego. Tutaj stawiamy jedno TNT, pyk, podpalamy. Uciekamy, szybko, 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 uciekamy, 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 uciekamy. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Wybucha, jest, wybuchnął, wybuchnął. Szybko, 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 szybko. Szybko bierzemy, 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 bierzemy. Patrzcie, od tyłu, od tyłu, jest, jo, ile diamentów. Bierzemy, bierzemy, uciekamy w nogi, w nogi, w nogi. To zadziałało. Rozwaliłem jednym TNT, rozwaliłem ścianę, patrzcie. Haha, rozwaliłem. I możemy sobie ukraść i zabrać diamenty do środka. To działa. Dobra, to daliśmy radę. Okej, następne. Tam mamy taki domek zabezpieczony. Tutaj już jest o wiele ciężej, ale możemy się tepnąć szmaragdem, perłą endu możemy się tepnąć, nie? Lub to ominąć. I teraz jeszcze zaczarujemy. Ej, zaczarujemy jeszcze, będę jeszcze tym czarownikiem. Zaraz pójdziemy poważnie do villagera. Okej, tutaj są pułapki, ale przez te pułapki ciężko jest przejść, więc możemy się tepnąć. Uwaga, uwaga, uwaga. I jestem! <laughs> Jestem, ale łatwo! Perła endu porobiła, nie? I mamy kolejne szmaragdy. Możemy sobie kolejne szmaragdy zabrać. Dobra, to było łatwe, ale teraz robimy coś ciężkiego. Weźmy się teraz, tepnijmy, lecimy tam wysoko, okej, lecimy, dobra, jestem. Teraz tutaj weźmy, sobie wlećmy. Okej, jestem tutaj w domku. Nikt mnie nie widzi, jestem skryty. I teraz przebierzamy się za czarodzieja i będziemy czarowali. Będziemy teraz czarowali i będziemy czarownikiem, zobaczcie na to. Musimy zaczarować villagera, żeby oddał nam swoje szmaragdy.
Okej, idziemy, szukamy villagera poważnie. Villagerze, gdzie jesteś? O, jest, widzę jakiegoś, idzie tam, dobra, widzę. Okej. <clears throat> Gdzie, cześć, jestem czarnoksiężnikiem. Villagerze, patrz w moje oczy. Zobacz prosto w moje oczy, patrz się. Wyobraź sobie, że jesteś na łące, na morzu, zrelaksuj się, jakbyś był przy swojej kobiecie, no, na randce, no, jest słońce piękne, 30 stopni, tak, tak. A teraz, sim salasim, bum! Oddaj mi swoje emeraldy, oddaj mi swoje szmaragdy, tak jest. <laughs> Haha, to działa. <laughs> Ale go zahipnotyzowałem. To działa, patrzcie. A, mamo, daje mi, rzuca. Tak jest, dobry villager. Jesteś na plaży, 30 stopni, tak, ze swoją dziewczyną, dobrze. Więcej szmaragdów, twoja dziewczyna prosi o szmaragdy, tak, wyrzucaj, dobrze, dobrze. <laughs> Twoja dziewczyna jest biedna, potrzebuje szmaragdów, wyrzucaj jeszcze więcej, tak jest. Okej, dobra, mamy, patrzcie, zabrałem, mamy. Okej, dzięki, do widzenia, panie villagerze. Jest, zaczarowałem go <laughs> jako czarodziej. <laughs> Ale go porobiłem. Okradliśmy wioskę villagerów całą dosłownie. Cała została okradziona. Mamy to! A wy widzowie możecie wejść na moją nową piosenkę. Słuchajcie, wpadajcie na nowy trailer. SmileSlow wiele przygód. Pierwsza linia w opisie. Klikajcie, wbijajcie, widzimy się jutro. A i też wejdźcie na mój sklep smileslow.pl. Nowe koszulki, bluzy już są dostępne i wiele więcej różnych rzeczy, nowe zdjęcia z autografami. Widzimy się jutro. Odcinki są codziennie.